Dzień dobry, Miroslaw Dunst. Cały czas będziemy kontynuować temat i faktów oraz zabójstwa prezydenta, porwań, gwałtów dzieci, ponieważ co roku dochodzi do tysięcy właśnie gwałtów, porwań, przejmowania nieruchomości, a równie dużo tak naprawdę mieliśmy programów na ten temat. Przecież to właśnie Latkowski <clears throat> opowiadał o zabójstwie, znaczy o samobójstwie i gwałcie na dziewczynce, na piętnastoletniej dziewczynce z Gdańska. To właśnie wcześniej również molestowana trzynastolatka się powiesiła. Tych samobójstw, serię samobójstw, o które, do których dochodzi na terenie Trójmiasta, jest wiele. I faktem jest również to, że zwyczajnie grupa przestępcza właśnie, między innymi odpowiedzialna za śmierć prezydenta Gdańska, która już wcześniej miała na swoim koncie przejęcia nieruchomości, morderstwa, porwania, gwałty, znęcanie się nad dziećmi, handel dziećmi. I mówimy tutaj o kilkudziesięciu sędziach, kilkudziesięciu właśnie policjantach, prokuratorach, biegłych, biegłych, którym udowodniono winę współpracy właśnie z grupą przestępczą czy Mariusza Stanisławczyka, czy Macieja Sucheckiego, jak i również Ryszarda Pryzmonta. Mówimy o bardzo dużym niebezpieczeństwie, ponieważ mówimy przede wszystkim o terroryzmie, o jawnym terroryzmie, jakich, jakiego dokonują te osoby. Ponieważ, tak jak już była mowa o wcześniejszych przestępstwach, właśnie Czanek, Wieczorek, Ania, wiele innych, to do tych przestępstw wykorzystywane są właśnie różnego rodzaju środki psychotropowe i psychoaktywne, które, którymi na co dzień posługują się właśnie wszelkiej maści zboczeńcy powiązani czy z Pryzmontem, czy z policjantami, czy z sędziami. Nie łudźcie się, to jest również na terenach szkół.
I nieważne, jakie przestępstwo popełnił policjant, sędzia Suchecki, zaraz zostaje dokonana seria przestępstw właśnie z biegłymi. Więc jeżeli jest udowodnione, że biegli sądowi, właśnie z sędziami, właśnie z Pryzmontem, który jest związany też z prokuraturą i sądem od lat, fałszył dokumenty właśnie na potrzeby najgorszych przestępstw, w tym handlu dziećmi. I zostało udowodnione już, że nawet od aktywnego nauczyciela, który potrafi mieć nawet mianowanie, czyli wielokrotnie była sprawdzana jego wiedza, jego właśnie umiejętności pedagogiczne czy psychologiczne oraz narzędzia pracy, jakie, jakimi, jakie podejmuje, to sąd i tak nie widzi potrzeby tego uwzględnić. A zarazem chce potwierdzenia od osoby, która jest aktywnym nauczycielem, zdolności pedagogiczne. To jest niewiarygodne, jak, jak łatwo dochodzi do przestępstw w sądach, jak łatwo dochodzi do korupcji, jak łatwo właśnie napady, które dokonali policjanci, właśnie czy kradzieże, organizuje się bezpośrednio właśnie czy z Sucheckim, czy z lekarzami, czy właśnie, właśnie z biegłymi. Dlatego na tym terenie przez tyle lat doszło do tylu morderstw, gwałtów i porwań. Dlatego kiedy udowodniono właśnie grupie sędziów, prokuratorów biegłych i ludziom, którzy bezpośrednio wchodzą do szkół, zresztą do dzisiaj akurat właśnie różnego rodzaju przestępcy są również przy ministerstwie związanym z edukacją. Więc wyobraźcie sobie, do jakiej sytuacji doszło. Doszło do sytuacji, gdzie firma, która bazowała na zabójstwach dzieci, która bazowała od lat na fałszowaniu dokumentów, na korupcji, na przerzucaniu pieniędzy pomiędzy grupami przestępczymi, sędziów do ich rodzin, przez, a, a firma taka jak Semeko, czy na przykład Red, Aquapark w Redzie są zwykłymi pralniami pieniędzy, które przerzucają czy przez Gardę, czy właśnie przez inne również firmy pieniądze bezpośrednio do przestępców i pieniądze bezpośrednio z przestępstw i to największego kalibru. Więc jak widać, pomimo dowodów, pomimo tylu programów i tylu tragedii, łącznie właśnie z zabójstwem prezydenta, bo to właśnie te wszystkie przestępstwa właśnie psychiatrów i gwałcicieli, morderców, złodziei właśnie powiązane, powiązane, <clears throat> powiązanych właśnie z psychiatrami, czy, czy właśnie akurat z osobami, które pracują w takich szpitalach i dokonują przestępstw na co dzień, nic nie, nic nie dało. Nic to nie zmienia, nic nie ma żadnego wpływu, a mało tego, a przestępstwa jawnie dalej są dokonywane na komisariatach, jawnie dalej dokonywane są właśnie w szkołach czy sądach oraz urzędach. I do tej pory nikt z tym nic nie zrobił. A naprawdę doszło do tysięcy zabójstw, gwałtów i do tej pory cały czas to kontynuują. Przecież jasne jest, że będą ginąć też również w tym momencie inne osoby, że w tym momencie, tak jak właśnie coach Żuk czy Pryzmont doprowadzili do śmierci prezydenta Gdańska właśnie, tak samo będą doprowadzać do innych śmierci. Może nawet równie głośnych albo i głośniejszych. Chociaż no teraz pewnie ciężko sobie wyobrazić, żeby było coś głośniejszego, ale na co dzień dochodzi do tysięcy gwałtów, tysięcy zabójstw dokonywanych przez sędziów, prokuratorów z biegłymi. I to jest dzisiaj największy problem, że te przestępstwa są również dokonywane na komisariatach. I nikt się z tym nie czaruje i nikt nic z tym nie zrobił. Dlatego trzeba nagłaśniać sprawę, ponieważ są jawne, jasne, jasne jest prawo, e, prawo wyższej konieczności czy obrony koniecznej i w tym momencie nie można patrzeć, trzeba po prostu jawnie, jawnie dotrzeć do tych nazwisk, tych przestępców, wiadomo, którzy to policjanci, tylko teraz właśnie trzeba uzyskać ich prawdziwe nazwiska i wskazać po prostu morderców, którzy nie, nie, nie czarują się tak naprawdę z prokuratorami, sędziami, czy, czy właśnie e, adwokatami, czy właśnie ludźmi właśnie bezpośrednio powiązanych z przestępczością, działalnością, czy, czy Redpolu, czy, czy Semeko, czy też Gardy oraz wielu innych miejsc. Pamiętajmy, że jest to, są to ataki na dzieci. Pamiętajcie, że są to przestępstwa, których dokonywano również w szkołach. Więc im szybciej będzie to nagłośnione i rozwiązane, tym szybciej Polacy i wasze dzieci będą bezpieczne. Do widzenia.